Cześć kochani, witam Was w piątym dniu zdrapmasów. Oczywiście wiecie, co tutaj robimy, otwieramy kalendarze adwentowe i zdrapujemy zdrapeczki. Dzisiaj mam, słuchajcie, miks. Oczywiście oprócz naszego świątecznego odliczania mam dwie zdrapki kasa kasa za pięć złotych, czyli jak zawsze wkład jest dziesięć złotych na odcinek. No i żeby był dzisiaj taki piękny, trochę świąteczny klimat, dodałam, jak widzicie, e, lampki, e, także zaczynamy odcinek, ale oczywiście najpierw intro. No dobrze, kochani, więc zaczynamy otwieranie kalendarza. Zacznijmy może dzisiaj od Lindta, tak niestandardowo, bo zawsze był Sinsay, ale zaczniemy dzisiaj sobie od Lindta, więc biorę e, ten kalendarz. No i słuchajcie, szukam piątki, dzisiaj nie znalazłam wcześniej, więc znowu będę musiała tutaj szukać razem z wami piąteczki, ok. Piątkę mamy tutaj, zobaczcie, i ją otwieramy, a dzisiaj mamy, no ten cukierek już był, to jest y, mleczny cukiereczek. Tak, taka mleczny cukierek, także mamy dzisiaj taki cukiereczek. Dobrze, teraz weźmiemy sobie Kindera. Zaczniemy sobie może od tych słodyczowych kalendarzy. Jak wiecie, no Kinder jest już otwarty, tutaj mamy piąteczkę i dzisiaj mamy takie oto dwie czekoladki. Zobaczcie. Także mamy dzisiaj, słuchajcie, takie oto dwie figurki w kinderku. One są takie same, jakbyście jedli te e, takie zwykłe kinderki po prostu. Te batoniki kinderki, więc naprawdę jest bardzo dobre są te czekoladki. No Kinder to po prostu jest chyba najlepsza czekolada na świecie, więc jedna jest jak zawsze moja z córką, a druga jest oczywiście chłopaka. Lecimy sobie teraz, słuchajcie, oczywiście do Sinsaya. I w Sinsayu też wcześniej nie szukałam piątki, także szukamy razem. Okej, mamy tutaj, zobaczcie. Akurat tu na środku i otwieramy piąteczkę. Ja sobie kiedyś paznokcie połamię, <laughs> słuchajcie, na tych kalendarzach. Okej. I co my tu mamy? O, kolczyki. Ja myślałam, że będzie znowu naszyjnik. Już patrzymy, jakie to kolczyki. Okej. Już zerk- zerknijmy razem na kolczyki. O, jakie piękne, zobaczcie. Mm, takie... Czekajcie. O, mamy takie gwiazdeczki i takie kuleczki, ale ładne. Naprawdę bardzo mi się podoba. Fajnie, że to nie jest taka typowo świąteczna biżuteria, tylko właśnie taka, no na co dzień, bo takie kuleczki możemy nosić <laughs> naprawdę na co dzień. A był ten kalendarz właśnie ze świąteczną biżuterią, ale jak oglądałam coś w środku, to był taki sam jak w tym roku, więc mówię, bez sensu. No i teraz przechodzimy sobie do kalendarza z y, Balei. Mam kalendarz z Balei i szukam piątki. Mamy tutaj na boku, zobaczcie.
Tutaj mamy piąteczkę. I otwieramy. Co my tutaj mamy? Wczoraj był szampon, a dzisiaj mamy o, yy, krem dash, czyli yy, żel pod prysznic. Chyba tak, taki kremowy żel pod prysznic. Oczywiście jak zawsze tam był napis. No i mamy yy, kremowy żel pod prysznic. Oho. O, proszę bardzo. Yy, teraz powącham, ale oczywiście tutaj ten napis, co jest tutaj, oczywiście ja Wam przetłumaczę i dam Wam, tak jak wczoraj tutaj, tłumaczenie. Już zobaczę, jak on, jak on pachnie. O jacie! Bardzo czekoladowo. Czy on jest... Tak, on jest, słuchajcie, nawet taki... Zobaczcie, ja Wam go wycisnę. I on ma nawet taki kolor. Widzicie? Taki czekoladowy trochę. Ale ładnie pachnie. No, przetłumaczymy i potem Wam przetłumaczę, tak jak Wam mówiłam wcześniej, i potem Wam napiszę, co to jest za zapach. Ale tak mi się wydaje, że to jest kremowy żel pod prysznic. No i został nam oczywiście ostatni kalendarz adwentowy, czyli mojego, od mojego chłopaka. Mamy kolejne zawiniątko. I słuchajcie, kolejne zawiniątko jest bardzo takie mięciutkie, więc patrzymy, co tutaj jest. Zerknijmy razem. Okej, znowu zawiniątko. Także bierzemy i odpakujemy. O, czyżby to były kolejne gadki? No fantastycznie. Zobaczcie. Mamy kolejne majcioszki. Yy, też z <laughs> Victoria's Secret. No nie widać tutaj tego napisu, ale tutaj już Wam zrobię ostrość. Proszę, też jest Victoria's Secret. I powiem Wam, że bardzo ładny kolor mają te gadki, bo on jest taki nieoczywisty. Taki trochę fioletowy, trochę taki brązowy. Zobaczcie sami, on nie jest taki typowo brązowy, tylko taki właśnie trochę pod fiolet. No tutaj wychodzi na kamerze jak taki brąz, ale on jest troszeczkę pod taki fiolet. No piękne te gadki są. Także dziękuję oczywiście, dziękuję oczywiście mojemu <laughs> chłopakowi za przepiękne gadki. Przydadzą się, <laughs> jak to zawsze. No i co? Oczywiście teraz zmieniamy kadr na zdrapkowy i patrzymy, co tam dzisiaj nam przyniosą zdrapki, czy kolejną wygraną okaże się. Także zmieniamy kadry.
No dobra, to w takim razie mamy tutaj już nasze zdrapeczki, czyli świąteczne odliczanie, jak zawsze. I dwie zdrapeczki za pięć złotych, kasa, kasa z numerem czwartym i z numerem pierwszym. Zobaczymy, czy coś wygramy. Zobaczymy, być może. Widzicie, mam tutaj piękne lampeczki, one tutaj też są z nami. Oczywiście zacznijmy sobie od świątecznego odliczania. I ja przybliżę na piąteczkę.
Okej. Mam piąteczkę. I zdrapujemy. Szukamy, słuchajcie, oczywiście prezentu. A dzisiaj mamy co? Lizaka. Lizak jest warty sto tysięcy złotych. No Jezu, drogi ten lizak. <laughs> Ja rozumiem, że wszystko jest drogie, ale taki drogi lizak. No cóż, no trudno. Nie znaleźliśmy w takim razie tutaj prezentu. Odkładamy na bok. I bierzemy nasze zdrapeczki. Zacznijmy od kasy kasy z numerem pierwszym. Troszkę Was oddalę. No i szukamy wygrywającej liczby w naszych liczbach. I chyba to wszystko. No jeszcze na odwrocie oczywiście mamy naszą drugą grę, ale najpierw zacznijmy od zdrapywania. I wygrywające liczby to cztery, trzy, blisko siebie i ostatnia liczba to trzynaście. No i zobaczymy, czy coś wygramy. Tutaj mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, jedyneczka, czyli numer zdrapki, trzydzieści jeden, odwrotność trzynastki. No i słuchajcie, yy, jedna, jedna z Was zauważyła, że jestem jakby opóźniona z zdrapmasami, ale ja Wam mówiłam w pierwszym zdrapmasie, że te zdrapki, że te właśnie zdrapmasy będą wstawiać, będą wchodzić jeden z jednodniowym opóźnieniem, no po prostu tego inaczej nie dam rady nagrywać. Teraz jak jestem jeszcze w domu, no to spoko, ale jak wrócę do pracy, no to niestety, ale uwierzcie mi, że nie, nie, nie dam rady nagrać tego samego dnia i wrzucić. Mm, Także to po prostu zrobiłam sobie takie ułatwienie, żeby mieć czas na montaż, żeby ten montaż nie był taki od czapy. No to wtedy właśnie mam jednodniowy, jeden dzień tak jakby przerwy. <laughs> I no dzisiaj właśnie mamy piąty, no i wy to widzicie szóstego, a szóstego widzicie, zobaczycie siódmego, także no mam nadzieję, że, że rozumiecie. I tutaj mamy numer czternasty, czyli ta zdrapeczka okazała się, słuchajcie, pusta. Zobaczymy jeszcze, a nie, poczekajcie, jeszcze odwrócimy i tutaj jeszcze na odwrocie mam przecież gry, więc otwieramy. Garnek, garnek, pierścionek, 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 złoto, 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 portfel i zegarek, plik i plik. No niestety zdrapeczka pusta. I mamy kasę, kasę z numerem czwartym. Te zdrapki, słuchajcie, wybierał mój chłopak sam. Także no zobaczcie, jaką on ma rękę. Ciekawa jestem, czy dzisiaj też coś wygramy. I mamy numerki piętnaście, sześć i dwadzieścia trzy. I szukamy. trzydzieści trzy, no trochę za wysoko. Ósemka, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, trzynaście, siedem, no mamy sześć, czyli obok, dwadzieścia osiem, dziewięć, trzydzieści cztery. Jak zawsze, słuchajcie, moja córka tam sobie słucha pioseneczek, <laughs> jak to zawsze podczas moich nagrywek. I mamy trzy ostatnie szanse w tej grze. No chyba, słuchajcie, dzisiaj będzie pusty zdraping. No dobra, na razie mamy pusto. Przejdziemy sobie na drugą stronę i patrzymy tutaj. Portfel, portfel, złoto. Zegarek, pierścionek, pierścionek. Zegarek, zegarek, plik. I ostatnia szansa to portfel, garnek i złoto. No niestety, ale zdrapeczki puste. E, Także dzisiejsze podsumowanie jest takie, że wydaliśmy dziesięć złotych. Jesteśmy niestety na minusie, nic nam nie wpadło. No trudno, i tak się czasem zdarza, e, że <laughs> mamy lekki minus. E, Dajcie znać, czy Wam się podobają te lampeczki, czy tutaj dodawać e, te lampki w vlogmasach. Już tak trochę jest przystrojone świątecznie. Niedługo oczywiście my dekorujemy dom. Mieliśmy teraz weekend udekorować, ale słuchajcie, jakoś tak nie mamy weny, więc może teraz w tym tygodniu to ogarniemy. Była choinka już u córki, także jutro Wam pokażę, co dostaną na Mikołajki mój chłopak, moja mama i moja przyjaciółka. Także mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie, aby dawać łapeczki w górę, komentujcie, oczywiście subskrybujcie, a my się widzimy już w kolejnym filmie. Czyli kochani, do jutra. Pa, pa!